Witam Was, moi kochani. Wyciągamy właśnie karty na 10 sierpnia. Dzisiaj robię to w towarzystwie mojego Puszka i Ciapusia. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, bo mi nie. Kotki są grzeczne, więc mam nadzieję, że wspólnie damy radę. Pamiętajmy, że czytanie jest ogólne, przeznaczone dla nas wszystkich, więc nie z każdym będzie ono rezonować w całości. Z jednym mniej, z drugim więcej. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne, a tych, których interesuje tarot i chcieliby się nauczyć samodzielnie stawiać karty i pracować z kartami tarota, zapraszam na prywatne kursy. A jeśli, kochani, ktoś z Was chciałby otrzymać takie prywatne przesłanie z kart tarota i od jednorożców, odzywajcie się, piszcie w komentarzach. Nagram specjalnie dla Was i wyślę na przykład przez WhatsApp. No i na 10 sierpnia wyszła nam ponownie karta siódemki pucharów. Ta karta zapowiada całkiem przyjemny dzień. Możemy być rozmarzeni, wyciszeni, bardzo kreatywni, romantyczni, albo ktoś w naszym otoczeniu może właśnie być w takim nastroju i nas tym zarazić. Ta karta bardzo sprzyja romantycznym randkom, twórczości wszelkiego rodzaju, oglądaniu romantycznych filmów, wyjściu do kina, słuchaniu muzyki, oczywiście również tworzeniu muzyki. Uważajmy jednak przy tym tego dnia, abyśmy nie uciekali w coś za bardzo od świata tak zwanego realnego, od naszych problemów, ponieważ ta karta może również mówić właśnie o pogrążaniu się w świecie marzeń i fantazji w sposób nadmierny. Uważajmy też na używki takie jak alkohol i na działania i decyzje podejmowane pod jego wpływem, ponieważ możemy widzieć wtedy różne rzeczy w inny sposób i po prostu fantazjować na jakiś temat, dać się też omamić lub zmanipulować. Jeśli tego dnia kogoś poznamy, może być to osoba bardzo romantyczna, Kreatywna, z którą czekają nas romantyczne randki, miłe spędzanie czasu. Również może to być miłe spędzanie czasu z przyjaciółmi. <clears throat> Jednak uważajmy, bo taka osoba może nie wiedzieć dobrze, czego chce. Może być bardzo marzycielska i nieukierunkowana jeszcze w jakimś konkretnym celu. Może mieć też taką naturę, <clears throat> przepraszam za ten głos, i może mieć po prostu więcej opcji i nie wiedzieć, w którą stronę pójść, na kim się skoncentrować. Często tak jest na portalach randkowych, na przykład kiedy ludzie piszą z wieloma osobami równocześnie, mogą pisać nawet miłe słowa, ale robią to z wieloma osobami i często okazuje się to jedną wielką iluzją i nic z tego nie wynika. Więc uważajmy na takie rzeczy. W związkach stałych może to być dobry dzień na romantyczny wieczór tylko we dwoje, na jakieś gesty wyrażające naszą miłość. Możemy kupić na przykład kwiaty naszej partnerce, albo nasz partner może podarować coś miłego nam, co lubimy, co nam się spodoba, co nas ucieszy i podkreśli właśnie romantyczną aurę tego dnia i da nam do zrozumienia po prostu, jak bardzo jesteśmy kochani. Jeżeli chodzi o dzieci, to mogą tego dnia być właśnie szczególnie rozmarzone. Jest to dobry czas na opowiadanie bajek, na zabawy z dziećmi, na piękne opowieści, po prostu wszelkie miłe rzeczy, które nasze dziecko lubi i które są jakby częścią świata dziecięcego szczególnie, no bo nie tylko. I tego dnia szczególnie powinniśmy zwrócić właśnie na to uwagę, że być może nasze dziecko chciałoby posłuchać bajeczki albo jakiejś nowej piosenki dla dzieci. A może chciałoby samo taką piosenkę stworzyć oczywiście.
Tak więc zapowiada się bardzo przyjemny dzień. Jeżeli chodzi o pracę, uważajmy na jakieś iluzje, także w sprawach finansowych, na jakieś obietnice, które mogą być bez pokrycia, na manipulacje, na to ktoś może coś koloryzować, wyolbrzymiać pozytywne cechy jakiegoś przedsięwzięcia, jakiejś współpracy. Sprawdzajmy fakty, faktury, tak abyśmy nie zostali oszukani, omamieni, zmanipulowani. Jeżeli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę Zmiana. Zmiana się dokonuje, więc bądź gotowy na przemiany fizyczne i duchowe. Zaraz Wam przeczytam więcej. Karta ta wskazuje, że zmiana wewnętrzna lub zewnętrzna jest blisko. Przygotuj się, by ruszyć naprzód i bądź pewien, że jednorożce pomogą ci uczynić coś wspaniałego. I afirmacja dla nas na 10 lipca. Mój jednorożec pomaga mi iść naprzód. Tak więc, kochani, ta karta pięknie współgra z siódemką pucharów. Mówi o tym, że zmiana już się dokonuje w nas lub na zewnątrz. Nas może przyjść z zewnątrz właśnie lub z wewnątrz. Może ona wpłynąć na zmianę naszego życia. Uważajmy jednak, abyśmy podjęli właściwe decyzje, dokonali właściwych wyborów, ponieważ nie wszystkie, o których myślimy, że są możliwościami, opcjami, są realne i nie wszystkie takimi się okażą. Słuchajmy swojej intuicji, ale kierujmy się również rozsądkiem i logiką. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.